Siemaneczko, z tej strony Michał dwa dwa pięć siedem siedem. I dzisiaj to już jest nas, nasz siódmy odcinek e, z serii Let's Play... E, fu, nie, e, Let's Play Kwadratowe Przygody, tak. E, w dzisiejszym odcinku, jak mówiłem w tamtym odcinku, tutaj będziemy bardzo długo, e, więc e, tak sobie szukałem, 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 tak sobie poszedłem tutaj na dół stamtąd, tak sobie myślałem, tutaj byłem, no bo tam ze, ze spawneru szedłem, tam jeszcze nie byłem w spawnerze. Tam sobie szedłem, szedłem, szedłem. A, tam jest lawa. E, tutaj jest lawa, no i ten. Tak zobaczyłem, tutaj się świeciło. A, to czemu nie? Pójdę tutaj. No i co, co się okazało? Są diaksy. Achievement got. Get. Get, got. Okej, ma mamy nasze pierwsze diaksy. Tak. Ja się cieszę. <laughs> Nie wiem jak wy, ale ja tak. Dosłownie przed chwilą, dosłownie, tak jeszcze trochę już skrzynek od, opróżniłem. Właśnie takich. I zobaczmy, czy nie ma tutaj czasami więcej. No bo zawsze więcej diaksów mi nie zaszkodzi. No chyba, że to jest jakiś nadmiar. Coś. No dobra, węgiel. Taki z e, tych nasion mamy od cholery. Chyba dobrze, to będzie... Znaczy, że będziemy mieli taką farmę, że hej. Że wow, wow. Ale jest mały problem, mamy za dużo rzeczy. To jest świństwo, to niepotrzebne, to lapis lazuli nie jest taki potrzebny. A jaki głupi, to też niepotrzebne, to też niepotrzebne. Sznurek niepotrzebny. A gravel niepotrzebny. Po co ja to w ogóle sobie sobie noszę? Dobra, spoko, reszta potrzebna. Którą mam. Oczywiście jest niezbędna do przetrwania pod ziemią. Wręcz niezbędna. Wow, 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 hola, hola, hola. Coś tu musi być. Nic. Dobra. Trudno. O, f-, mordę jeża. Ale było blisko. Tak blisko, że... Wow.
Okej. Dobrze. Y, lol. Jakim cudem to jest możliwe? Ja nie wiem. Y, wow. Y, nie wiem. Co teraz powiedzieć, bo to przecież niemożliwe, ale żartuję. Wiem, co powiedzieć. Właśnie mówię. Jestem taki głupi. Okej, to w takim razie yy, pójdziemy sobie tam, gdzie nie ma lawy. Dokładnie. Tam, gdzie nie ma lawy. Przypuszczam, że już nagrywam z dwie minuty. Nie, trzy, dobra. Trzy zawsze. Spoko. Taka baus. Dobrze. O tak, tutaj tego szukałem. Wow, wiecie co to jak stacja kolejowa jakaś normalnie. Z Gimpa nie wiem czemu włączyłem. The fuck. O, tutaj coś musi być. Eee, ktokolwiek to robił, to miał nierówno pod sufitem. No, to prawda, miał nierówno. Ojeju, gravel. Dobra, ja wolę tam iść. O, skrzy... jeszcze więcej diaksów. O Jezu, skrzynka, kocham cię. Okej. Pięć diaksów, wow! Już nie sądziłem, że w jednym odcinku aż tyle diaksów. No, że hej, tyle tych diaksów, no tak, tak dużo. Dobra, powtarzam się, nie wiem czemu. Jakieś lamus... lamuśne, że hej słowo mówię. Nie wiedzieć ja czemu. Ryzykujemy? Dobrze. Ła. No. Po co ja tutaj... Uff. Dobra, ja się przestraszyłem nietoperza. Głupi nietoperz. Głupi nietoperz. Okej, teraz idę tutaj. I szukam więcej skrzynek. Tak. No bo jak wiemy, to w tych... Teraz y, dali takie skrzynki w tych, w minecartach, co nie? Trochę fajne, że w minecartach. Ponieważ, no, po coś te tory są, co nie?
No i coś w nich powinno być. A, chociaż... Chociaż tak myślą. No nie. Kolejne? O, diaksy! O mój Boże, ja się chyba posram. Uff, nie, chyba się nie. dziesięć diaksów. Jakby coś, ja tego nie spawnowałem, nic, gówno żadne. Yy, macie tutaj te, nic, żadna his- historia, nic nie, nie napisałem. Jeżeli myśl, myślicie, że ja sobie mogłem wyjść, to się mylicie. Ponieważ yy, jak wpiszę sobie gamę mody yy, dwa, pięć, siedem, siedem, jeden, nie działa. Więc macie tutaj dowód, że to wszystko jest czyste i nic yy, takie... No nic, nic nie zcheatowałem. Tak, nic nie zcheatowałem. Wszystko jest legalnie zrobione. Okej, to ja może sobie więcej poszukam tego, no bo naprawdę to lubię teraz. Bardzo to lubię. A ślepy zaułek. Dobra. Ciężko będzie. Ale ła, pięć diaksów w jednym miejscu. Normalnie jakiś... Ła. Nie mogę w to uwierzyć. Eee, dobrze. Tutaj sobie wejdziemy powolutku. Okej, już tutaj jesteśmy, ale co tutaj jest? Nic tutaj nie ma oprócz złota. Spoczko. Jest fajnie. Okej, to w takim razie jak tam nie możemy wejść, no to wejdziemy sobie tu. I zobaczymy, co tutaj jest. Aha, dobra. Wyższe piętro, dobra. Znaczy, no, no wyższe, wyższe, tak piętro wyższe. I teraz co tutaj będzie? Naprawdę chcę wiedzieć, co tutaj będzie. Bo tutaj może już być coś bardziej wartościowego. Wow. To ja się tak cieszę, że nie wiem. Normalnie... Czy ja widzę to? Nie, złoto. Już była gorączka diamentowa, Jezu. Posłuchajcie, no. Yy, dobra. Jeden odcinek, yy, nie było diaksów. Wcale. Jeszcze raz mówię, wcale nie było diaksów. W ogóle, nawet, nawet jednej rudy nie było diaksów. A teraz losy się odmieniły, no. Wow.
Lol. Nie przypuszczałem. Jeszcze raz mówię, że nie, nie przypuszczałem, że będzie aż taka duża ilość diaksów w tym odcinku. No bo, o mój Boże, już nagrywam yy, osiem minut. Sporo. Ale dobra, yy, w takim razie to ja sobie pójdę tam. Pójdę teraz do tej. No tam co to jest? O, fuck. Ale duży kanion. Lol. Ale duży. A lol. Ryzykuję życie. O, aż mnie ciarki przeszły. Szczerze. Nawet mnie w sercu zabolało, jak tak skoczyłem. Ale jesteśmy szczęśliwi. Szczęśliwi jesteśmy, ponieważ... No dobra. Jak nie będę miał więcej diaksów, nie będę. Bo ja się cieszę z tym, co mam. Mam sporo. Jest fajnie. O, tam coś jeszcze będzie. Okej, tam pójdziemy sobie. I już jesteśmy na drugiej stronie, dobra. Co tutaj będzie? A, już myślałem, że diaksy. Dobra, trudno. Nie ma diaksów, nie ma za czym rozpaczać. Ponieważ ja się cieszę z tego, co ja mam już teraz. Bo mamy dosyć dużo. Dosyć. Bardzo dużo. Bardzo dużo. Znaczy, niewyobrażalne. Znaczy, wyobrażalne oczywiście dla takiego cheatera, który ma X-raya. No ale teraz diaksy mi się trafiają jakby złoto. Tak często. Lol, no ale... No dobra, takiego faga nie widziałem. Się sfagowało coś. Okej, tutaj też jakaś stacja benzy... Stacja kolejowa. Okej, tu tutaj sobie wejdziemy, zobaczymy, co tutaj jest. I ten. Powolutku, powolutku sobie dojdziemy do ten. Do spawnera. Tak. Czy ja widzę, co ja widzę? Czy widzę skrzyneczkę? Nie, myliłem się. Okej, idziemy do spawnera. Wiem, gdzie jest spawner.
Nie wiem, czemu ja to tak nazwałem, po prostu yy, nie chciało mi się marnować czasu. Z braku czasu. Będą diaksy? Nie ma diaksów, no kurde. A dobra, no jak powiedziałem wcześniej, mi to pasuje. Tu coś yy, jest... Yy, nie ma, dobra. Dobra, ja już tam nie będę chodził. Tam nic nie ma. Z tego co widzę. siedemnaście minut będziemy do czternastu minut, tak jak w tamtym odcinku. Jeszcze nie wiem, czy to się prześlę w, w niedzielę, bo tak, tak dwa odcinki w niedzielę to ła. Wielkie ła dla mnie. Nie ma. Szkoda. Tu też nic nie ma. Ale po co ja to w ogóle ze sobą trzymam? Nie wiem czemu. I ten odcinek to ja chyba nazwę Gorączka Diaksów. Tak sporo diaksów to jeszcze nigdy nie miałem. Okej, już jesteśmy blisko spawnera. Okej, to już idziemy. O fuck. Ale się przestraszyłem. Już mi serce, po, serce podskoczyło. Ty w mordę jeże. O mój Boże, serio, podskoczyło mi aż do gardła. <laughs> Nie wiem czemu się tak przejmuję grą, ale... No, trzeba się też przejmować dla widzów, nie? Okej. Już niedługo jesteśmy na drodze. Pochodnia. A już myślałem, że lawa jest nade mną. Nie jest nade mną. Już prawie jesteśmy na drodze prostej. I już jesteśmy w spawnerze praktycznie. Tak, dobra. Okej, jesteśmy koło spawnera. Może tutaj coś oświetlę. Okej, dobra, co my tutaj mamy? Mamy... Ja sobie przetłumaczę na yy, polski. Okej, powrót do gry. Ciernie. Nie wiem, co to jest. Ale dobra. Tu nie mamy pogromca nieumarłych. Nie potrzebujemy tego też. Chlebek możemy wziąć. Dobra, tutaj tam jest niepotrzebne rzeczy. Niepotrzebne, niepotrzebne, niepotrzebne.
To też jest bardzo niepotrzebne tutaj. Albo potrzebne, dobra. Mm, no. Dobra. Więc opróżniliśmy już spawnery. Jeżeli wam się ten odcinek podobał, to mam nadzieję, zachęcam was do subskrybowania i lajkowania tego filmiku na dole. Tak. No i jeszcze subskrybowania mojego kanału. Okej, ja już z wami się żegnam. Cześć. I jeszcze raz pa. Nara.